W porządku. Cóż, Biały Dom i RFK Junior, sekretarz zdrowia i opieki społecznej, ogłosili nowy plan redukcji recept. Ceny leków na receptę nawet o 80%. Ale nie ciesz się zbytnio, ponieważ próbowali tego wcześniej, a wielka farmacja poszła do sądów i to zatrzymała. A Joe Biden anulowali to razem wzięte, więc to nie jest nowe. Nowością jest to, że może tym razem uda się to wdrożyć, więc przeanalizujmy to, zanim zaczniemy się ekscytować przystępnymi lekami. To oznacza, że zamierzają użyć czegoś zwanego cenami najbardziej uprzywilejowanego narodu, co oznacza, że Amerykanie powinni płacić najniższe koszty leków na receptę. Tak jak za granicą. Ach, więc tak wygląda zarządzenie wykonawcze. Czy mamy to? Mogę poczekać sekundę. Dobrze, pokażę Ci zamówienie za chwilę. Więc to mówi, nie, amerykańskie finansowanie. Przepraszam, jesteśmy trochę w tyle. Dobrze, po prostu będę dalej mówił, co to mówi. Rząd ustala zasady, aby Amerykanie płacili te same niskie ceny. Oto i ono. Nie tylko w ramach Medicaid i Medicare, jak w poprzednim rozporządzeniu, ale dla wszystkich, nawet osób z prywatnym ubezpieczeniem zdrowotnym, planami na leki na receptę czy płacących gotówką. Oto jeden z wielu przykładów. Miałem przyjaciela, który miał podwójne obywatelstwo w 1000 Portugalii i Stanów Zjednoczonych, a ta przyjaciółka walczyła z rakiem. Jej lekarze przepisali jej lek na raka, który musiała brać 2 lub 3 razy, a który nie był objęty ubezpieczeniem i kosztował ponad 1500 dolarów. I powiedziała, cóż, w takim razie pojadę i wezmę to w Portugalii, skoro tam mieszkam część roku. Wtedy zapłacę tylko kilka. 100 euro za ten lek zamiast tysięcy. I to jest podobna historia, którą znają osoby mieszkające za granicą. Właściwie to mogę zapłacić rzeczywiste ceny leków, jeśli opuszczę Stany Zjednoczone. Ale w Stanach Zjednoczonych będzie to znacznie droższe. Prezydent Trump miał podobną historię o swoim przyjacielu, o którym mówi, był na leku na otyłość. Przypuszczamy, że chodzi o Ozempic. Zobacz.
I właśnie zapłaciłem za ten lek na tłuszcz, który biorę. Powiedziałem, nie działa. Chodzi mi o to, że opowiem ci historię. Mój przyjaciel, który jest biznesmenem, bardzo, bardzo, bardzo topowym facetem. Większość z was pewnie o nim słyszała. Wyjątkowo neurotyczny, genialny biznesmen, naprawdę z nadwagą i bierze lek odchudzający. I zadzwonił do mnie i powiedział, panie prezydencie. Kiedyś mówił do mnie Donald, teraz nazywa mnie prezydentem, więc to miłe, że okazuje szacunek, ale to twardziel, mądry facet. Bardzo skuteczny, bardzo bogaty. Nie wiem nawet, skąd byśmy to wiedzieli, ale bo ma komentarze. Powiedział, prezydencie, czy mogę zadać ci pytanie? Co? Jestem w Londynie i właśnie zapłaciłem za ten cholerne lekarstwo na otyłość. Ja powiedziałem, to nie działa. On powiedział, Właśnie zapłaciłem 88 dolarów, a w Nowym Jorku płacę 1300 dolarów. Co się do cholery dzieje? Powiedział, więc sprawdziłem i to jest to samo opakowanie wyprodukowane w tej samej fabryce. Przez tę samą firmę. To identyczna pigułka, którą kupuję w Nowym Jorku, a tutaj płacę 88 dolarów w Londynie i w Nowym Jorku płacę 1300 dolarów. Teraz to jest świetny biznesmen, ale nie jest zaznajomiony z tą szaloną sytuacją, którą mamy, ale był zdumiony. Ale to była tylko jedna z tych historii. I poruszyłem ją z firmami farmaceutycznymi reprezentowanymi przez kogoś, kto jest bardzo, bardzo bystry. Dobry człowiek także. I kłóciliśmy się o to przez około pół godziny, a potem w końcu on po prostu powiedział, bo oni nie potrafią tego uzasadnić. Powiedział po prostu, słuchaj, złapałeś mnie, złapałeś mnie. Już nie mogę po prostu. Wiesz, oni przez lata usprawiedliwiają to bzdury. Mówili, och, to badania i rozwój. Powiedziałem, cóż, badania i rozwój, inne kraje też powinny za to płacić. To dla ich korzyści.
W porządku, to bardzo powszechne stwierdzenie dla osób, które mieszkały za granicą. Wiedzą, że kiedy tylko opuszczasz Stany Zjednoczone, te kraje nie pozwalają na zawyżanie cen opieki medycznej i farmaceutyków, zwłaszcza gdy jest zaangażowane ubezpieczenie. Oto faktura z... Po prostu mogłem przewijać, kiedy mieszkaliśmy za granicą. Moja córka miała badanie okulistyczne i badanie kosztowało 38 euro łącznie. To około 40 dolarów. Moje ubezpieczenie zapłaciło 13. Ja musiałem zapłacić 15. To była cena. Nie podnieśli ceny, ponieważ miałem ubezpieczenie. Plus moje ubezpieczenie kosztowało 2000 euro rocznie. Dla nas wszystkich pięciu, ponieważ opieka zdrowotna była doskonała, gdy mieszkaliśmy w Portugalii, ponieważ nie mogą zwiększyć ceny tylko dlatego, że masz ubezpieczenie. Płacą rzeczywistą cenę. To była cena 15-minutowego badania wzroku i lekarz został opłacony. To szalone. To samo dotyczy kosztów leków. Europejczycy płacą rozsądne ceny, Amerykanie nie, bo Big Pharma mogą windować te ceny. Dlatego przemysł ubezpieczeniowy tak mocno walczył przeciwko administracji Trumpa w pierwszej kadencji Trump 1.0, aby zmusić ich do ujawnienia cen szpitalnych. Przegrali to również w sądzie, nie chcą, żebyś wiedział, jak bardzo podnoszą ceny, ale teraz wiemy. Czy to rozporządzenie wykonawcze to zatrzyma? Cóż, może się tym razem uda. Numer, bo to nie jest skierowane na opiekę medyczną. Mówimy teraz o farmacji, ale to jest skierowane do wszystkich konsumentów, nie tylko do osób objętych Medicaid i Medicare. Więc to dla nas wszystkich, to jest zachęcające. Spójrzmy na to, co zrobiła administracja Trumpa podczas ich pierwszej kadencji. We wrześniu 2020 roku prezydent Trump podpisał podobne rozporządzenie wykonawcze. Ale spójrz na datę tutaj, 13 września 2020 roku.
Więc to było tuż przed, gdy Trump ubiegał się o reelekcję. Dlaczego nie weszło to w życie? Ponieważ Wielka Farma złożyła pozew. Oto pozew. Znowu spójrz na datę. Pozew stwierdza, administracja Trumpa nie ma prawa tego robić. To zmniejszy nasze zyski, opóźni dostarczanie leków dla ludzi. Jednak data tego pozwu to grudzień 2020 roku. Administracja Trumpa była już wtedy w fazie schyłkowej. Nie walczyli z tym zbyt mocno, ponieważ wiedzieli, że nie mogą doprowadzić tego do końca. A potem prezydent Biden, jedna z jego pierwszych decyzji wykonawczych, odwołała to wszystko. Tak więc administracja Trumpa próbowała to zrobić wcześniej. To jest demokraci, którzy to odebrali i powiedzieli: właściwie nie, musimy pozwolić dużym firmom farmaceutycznym podnieść ceny? Demokraci. Dobrze. A więc tutaj RFK Jr. dziś mówi, jak to jest nieudana polityka demokratów. Mogli to świętować przez cały czas rządów administracji Bidena, a zawiedli nas.
To jest niezwykły dzień, to jest kwestia, którą ja, wiesz, dorastałem w Partii Demokratycznej i każdy główny lider demokratów przez 20 lat składał tę obietnicę amerykańskiemu społeczeństwu. To był punkt zwrotny dla Bernie Sandersa. Kandyduje na prezydenta, że zamierzał wyeliminować te różnice między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Okazuje się, że żaden z nich tego nie robił. I to jest jedna z tych obietnic, które politycy składają swoim wyborcom, wiedząc, że nigdy nie będą musieli tego zrobić. A powodem, dla którego nigdy nie będą musieli tego zrobić, jest to, że wiedzą, iż kongres jest kontrolowany na wiele sposobów przez przemysł farmaceutyczny. Jest co najmniej jeden lobbysta farmaceutyczny na każdego kongresmena, każdego senatora na Kapitolu i każdego członka Sądu Najwyższego. Według niektórych szacunków trzech firmy farmaceutyczne, cały przemysł wydaje 3 razy więcej niż następna co do wielkości grupa lobbingowa. Wydaje na działania lobbingowe. Więc to był temat, o którym ludzie mówili, ale nikt nie chciał nic zrobić, ponieważ był to temat drażliwy. Wiedzieli, że nie można go przeforsować przez kongres. Teraz mamy prezydenta, który jest człowiekiem słownym, który ma odwagę do prezydent Trump również brał pieniądze od przemysłu farmaceutycznego. Myślę, że dali ci 100 milionów dolarów, ale nie da się go kupić.
Uważam za naprawdę interesujące przyznanie się, że prezydent Trump jest nadal finansowany przez Big Pharma, ale i tak to robi. Oni go pozwą. Absolutnie. Wznowią sprawę, którą porzucił Joe Biden i powiedzą, nie możesz tego zrobić. Ale jest może trochę.
Powód, aby myśleć pozytywnie tutaj, że administracja Trumpa mogłaby wygrać. Po pierwsze, prezydent Trump nie zrobił tego aż do ostatnich kilku tygodni swojej ostatniej kadencji, więc nie miał w sobie siły do walki. I tak nie mógłby tego zrobić, to byłaby strata czasu. Teraz robi to dość wcześnie w swojej administracji, więc będzie miał czas, aby obronić to w sądzie. W pierwszym procesie Big Pharma twierdziła, że przepis faktycznie zmienia status Medicare bez zgody kongresu, co wykracza poza kompetencje agencji. Ale kongres, który jest kontrolowany przez republikanów, mogliby zagłosować, żeby nadać temu mocy i zmienić Medicare. To możliwe. Znaczy, nie wiem, czy to zrobią, wiesz, ale to możliwe. Republikanie nie wykazali dużego apetytu na obniżanie kosztów leków na receptę i sprzeciwianie się wielkiej farmacji. Ale może, jeśli prezydent Trump będzie ich liderem, to też to zrobią. A potem drugi, ostatni punkt, który myślałem. Może. Chodzi o to, że HHS jest kierowane przez prawnika. RFK Jr. ma bogate doświadczenie w pozywaniu wielkich koncernów farmaceutycznych i branży medycznej. Więc jeśli opracuje proces tworzenia przepisów, według których ustalają ceny leków na receptę i przyjrzy się ich argumentom z pierwszego procesu sądowego, może będzie to bardziej obronne w sądzie. Ale oni będą walczyć. Ja mam na myśli, to jest w 100% spekulacja, ale ja postawiłbym na to.
Oczywiście, że tak. Oni to zrobią.
Będą walczyć.
Cóż, zrobili to, ponieważ, wiecie, sędziowie wcześniej to blokowali. I wybrani biurokraci i sędziowie oczywiście jakby ugięli się przed tym wcześniej. Są właścicielami, są prowadzeni przez wielką farmację, biorą pieniądze od tych ludzi. Ich mydło, wszyscy, wiesz, wszystkie te organizacje medialne, ci sędziowie, wszyscy ci ludzie mają tyle pieniędzy wpływających do nich od wielkiej farmacji, oczywiście będą stawać na przeszkodzie. I dla mnie, znowu, ludzie chcą to zrozumieć, wiesz. Jeśli chcesz zrozumieć socjalizm, spójrz na wielką farmację i siłę lobbystów, którzy sztucznie ustalają ceny leków na znacznie wyższym poziomie niż w Wielkiej Brytanii i innych miejscach. To jest socjalizm. Wybierają zwycięzców i przegranych przez rząd. Rząd. Jeśli to nie było, jeśli chcielibyśmy, żeby to było kapitalistyczne społeczeństwo, chcemy, żeby to było otwarte i uczciwe, uczciwe pole gry, wtedy pozwólmy tym firmom konkurować na globalną skalę. Pozwólmy tym firmom konkurować. Jeśli masz najlepsze lekarstwo,
Mamy ustawy antymonopolowe, które mają zapobiegać ich monopolowi na farmaceutyki, a następnie zawyżają ceny. Ale i tak to robią, ponieważ jest to dozwolone w Stanach Zjednoczonych. Widzę komentatora w czacie Rumble, który mówi: och nie, rząd nie powinien się angażować w ustalanie cen. Okej, ale rząd pozwala na zawyżanie cen, czego inne rządy nie robią. A kto na tym korzysta? Osoby mieszkające za granicą, które otrzymują rozsądne ceny za ich leki.
Cóż, to jest.
Niewygórowana cena, nie 900-dolarowe znieczulenie.
to znaczy to już się dzieje. Rząd już ustala te ceny. To jest socjalizm w Stanach Zjednoczonych. Są pewne sektory rządu, które wybierają zwycięzców i przegranych, prawda?
Zgadza się.
Jak etanol, na miłość boską. Etanol, dotacja na kukurydzę. Rząd wybiera, aby dotować te śmieci, które wrzucamy do naszej benzyny. Gdyby rynek został dopuszczony do rozstrzygnięcia tej kwestii, Nikt by tego nie wciskał do swojej benzyny. Ale to dlatego, że rząd wybrał zwycięzców i przegranych w taki sam sposób, w jaki robią to z firmami farmaceutycznymi.
Tak.
A jak ktoś inny zauważył w naszym czacie, Fox News, MSNBC i CNN nie powinny być sponsorowane przez Pfizer, jak wszystkie te segmenty. Powinniśmy móc oddzielić reklamy farmaceutyczne od mediów głównego nurtu, zwłaszcza gdy takie kanały już otrzymują pieniądze od rządu federalnego, czyli z podatków.
Dokładnie.
Pomyśl o tym. Ich pieniądze by się wysuszyły masowo. Prawie każda reklama, którą pokazują. Jeśli oglądasz na przykład Fox News po południu czy coś takiego, oglądasz MSNBC po południu, to wszyscy, którzy to oglądają, to starsi ludzie, prawda?
Tak.
Mają jak 75 lat. I więc to wszystko jak? Reklamy farmaceutyczne.
Racja. Tak.
Więc straciliby wszystkie swoje reklamy. Nie byliby w stanie się utrzymać.
Powiedz nam, co myślisz, że się stanie. Musimy to obserwować, ponieważ jeśli coś takiego wymaga zgody Kongresu i prezydent Trump poprowadzi nas do uzyskania towarów w rozsądnych cenach i republikańscy ustawodawcy nie idą tym samym torem i to upada, musimy to obserwować. Prawda? Musimy być, musimy utrzymywać świadomość, ponieważ może nie wiemy, że prezydent Trump już próbował tego podczas swojej pierwszej kadencji, a Joe Biden to anulował. Nie możemy odwracać wzroku. Więc zostańcie z nami przy tym. Będziemy to oglądać.
Najlepsze suplementy są na sklepie.pl.